Dobrze, a więc witam was wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym filmie na moim kanale. Dokładnie tak. W dzisiejszym materiale przedstawiam kilka faktów oczywiście o mojej osobie, tak dokładnie będzie to 10 faktów, więc myślę oczywiście, że wam się taki odcinek spodoba. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce do góry, żeby jakby film się lepiej podbustował, wiecie, jakby zasięgi, żeby wróciły do mnie, bo aktualnie jakby na moim kanale jest bardzo słabo z zasięgami, subskrypcjami, łapkami na kanale, więc trzeba to jakby też odbudować, trzeba to poprawić. Wiecie, ja tutaj robię normalnie drogę dla was, staram się normalnie, montuję filmy dla was, wszystko, a tutaj tak jakby, no nie przyjmujecie tego zbytnio. Więc dobra, lecimy już bez zbędnego z faktami o mnie. No i co? Lecimy już bez zbędnego wrażenia. Pamiętajcie też, żeby wpaść na mojego Instagrama, tam też macie jakby dużo za kulis, jeżeli chodzi o moje filmy. Lecimy już z faktami. Nazywam się Kacper i ogólnie pamiętam, będzie fala pytań normalnie w komentarzach.
Czemu na przykład na YouTube mam Bartek?
Bartek mam, ponieważ mam drugie imię, mam Bartek, dlatego postanowiłem, że tak się nazywa na YouTubie. Myślę, że nawet spoczko. Lecimy dalej z faktami. Mam 15 lat. Moim ulubionym te muzyki jest rap. Przyznam się, że czasami na moją playlistę też trafi pop, ale tak jakby to nie jest często, to jest bardzo rzadko. Mój kolor oczu jest to kolor niebieski, jak możecie tutaj oczywiście też zauważyć. Czekajcie, o, chyba widzicie, to jest to niebieski. Tutaj jest troszkę też softbox rozświetra, więc jakby tutaj możecie taki jaśniejszy właśnie niebieski widzieć, abyście mnie na przykład, nie wiem, zobaczyli na żywo, to byście pewnie widzieli ten niebieski jako jaśniejszy troszeczkę bardziej. Dobra, lecimy z jakby kolejnym już faktem o mnie. Moje miasto rodzinne to jest Częstochowa. Kolejnym faktem o mnie jest to, że mam 3 zwierzątka. Są to dwie świnki morskie i kilkanaście rybek. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Nawet nie wiem, czy wszystkie mają nazwy, więc jakby tutaj dam po prostu takie zdjęcie tych rybek. Ale jeżeli chodzi o świnki morskie, to jedno to jest Milusia, a drugie to jest Kwikunia. No, tutaj będziecie oczywiście ich zdjęcia. Lecimy z już kolejnymi oczywiście faktami o mnie. Moim ulubionym owocem jest kokos. Dokładnie tak, dokładnie. Nagrywam filmy na YouTubie od 2017 roku, a tak już na poważnie od 2019. Wtedy zaczynałem zdobywać pierwsze takie już większe liczby subskrypcji, na przykład zdobyłem w 2019 roku pierwsze 1000 subskrypcji, no jest naprawdę już poważna liczba na takiego youtubera, a w roku od 2017 nagrałem takie w ogóle filmy bez montażu, takie nie wiem, na przykład z jakichś gier, nie wiem, z Minecrafta na przykład nagrywałem. Dobra, już nie przedłużam, lecimy z kolejnymi oczywiście faktami o mnie. Nienawidzę czytać książek. Mogę się wam przyznać, że przeczytałem jakby w szkole chyba z dwie lektury maksymalnie, więc no, to jest jakby moja odpowiedź na to. Już dziesiątym, że mam aktualnie 2130 powodów do szczęścia, więc bardzo wam dziękuję, że jesteście taką oczywiście liczbą. Jeżeli chcielibyście mi pomóc powiększyć oczywiście tą liczbę subskrybentów na kanale, to pamiętajcie, kliknąć to taki przycisk subskrybuj, bardzo mi oczywiście w tym pomożecie, w rozwoju oczywiście mojego kanału na YouTubie, a my już będziemy kończyć. Pamiętajcie również o łapeczce do góry, jeżeli wam się oczywiście odcinek spodobał. No i co, my już będziemy kończyć. Można zmotywować jakimś, nie wiem, miłym komentarzem, coś pisać, bo naprawdę no spada mi bardzo aktywność na kanale. No i co, już będziemy kończyć materiał, na razie i pa do kolejnych. Siemano!